Dziś zaczniemy od nietypowej sytuacji z Ukraińcem w Warszawie. Szczegóły macie w tytule filmu. Do Rosji ponoć nadciąga kryzys. Przyjrzymy się, na ile trafne są te analizy. Rząd znowu musi dokładać do kredytów. Wakacje kredytowe czas zacząć. A na koniec, skoro już o kredytach mowa, przyjrzymy się długom dyplomatów. Ja się nazywam Maciej Podstawka, witam szanownych Państwa bardzo, bardzo serdecznie na kanale Bądź na Bieżąco, na którym jak co dzień macie najnowsze newsy z kraju i ze świata. Ja tylko na początek e, chciałbym podziękować Wam za zaangażowanie, które e, było pod naszym ostatnim filmem specjalnym dotyczącym e, właśnie przeszłości, o której chcę, żebyśmy zapomnieli, Donald Tusk, e, jego powiązań z Rosją i tak dalej. Jeżeli jesteście tym zainteresowani, zapraszam. Link macie w opisie. Jest to film, który od razu miał ograniczone zasięgi na Facebooku i na YouTubie. No ale myślę, że jest bardzo istotny, dlatego byłbym Wam wdzięczny, jeśli jeszcze go nie widzieliście, albo nawet jak widzieliście, no to prosiłbym o udostępnienia tego materiału, ponieważ no bez Waszej pomocy no, no pewnie skończy gdzieś w czeluściach internetu i nikt się o nim nie dowie, a właśnie nad nim pracowaliśmy specjalnie dla Was, żebyście mieli możliwość rozpowszechniania i doinformowania się odnośnie tego, kim jest obecny nasz premier. Zapraszam serdecznie, link macie w opisie. Za wszystkie reakcje, łapki w górę, komentarze czy udostępnienia zwłaszcza będę Wam serdecznie wdzięczny. Link jest zarówno i do YouTube'a, i do Facebooka, także z czego byście nie korzystali, i tak macie mm, e, taką możliwość. Dzięki serdeczne raz jeszcze, lećmy z pierwszym tematem.
Obywatel Ukrainy, któremu w kwietniu w centrum Warszawy skradziono torbę z dwoma milionami złotych, został zatrzymany przez śródmiejskich policjantów. Okazało się, że mężczyzna kłamał, a pieniądze nie należały do niego. Sąd zadecydował, że pięćdziesięcioośmiolatek najbliższe trzy miesiące spędzi w areszcie. Na trzy miesiące do aresztu trafił Ukrainiec, który w kwietniu zgłosił kradzież torby z dwoma milionami złotych. W wyniku przeprowadzonych przez policjantów czynności okazało się, że pokrzywdzony kłamał, a duża suma pieniędzy nie należała do niego. Policjanci z Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Życiu i Zdrowiu, Wydziału do Walki z Przestępczością przeciwko Mieniu oraz z Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą i Korupcją ustalili, że pieniądze nie były własnością pięćdziesięcioośmiolatka. Z relacji pokrzywdzonego wynikało, że cała suma pochodziła ze sprzedaży nieruchomości oraz oszczędności. Mężczyzna został zatrzymany przez śródmiejskich kryminalnych oraz usłyszał zarzuty za składanie fałszywych zeznań. Sąd przychylił się do wniosku Prokuratury Rejonowej Warszawa Śródmieście Północ, stosując wobec podejrzanego tymczasowe aresztowanie. Sprawa ma charakter rozwojowy. Postępowanie do spraw tej sprawy nadzoruje Prokuratura Rejonowa Warszawa Śródmieście Północ.
Dość zdumiewającym jest tutaj fakt, że tyle czasu musiało minąć, zanim władze dotarły do nieścisłości w tej sprawie. Brakuje jednak informacji na temat tego, czyje mogły więc być te pieniądze, bądź nawet tego, skąd wiemy, że nie należały one do niego. Być może są to daleko idące wnioski, ale niektórzy sugerują, że bardzo wygodnym dla naszych władz byłoby stwierdzenie, że pieniądze te nie były własnością mężczyzny. Jeśli posiadał ubezpieczenie obejmujące tego typu zdarzenia, mógłby starać się przecież o odszkodowanie od firmy ubezpieczeniowej, jednak w przypadku braku polisy lub nieodnalezienia sprawców, szanse na odzyskanie utraconych pieniędzy są zawsze niewielkie. Ewentualnie gdyby udowodniono jakiekolwiek zaniedbania ze strony instytucji odpowiedzialnych za bezpieczeństwo w miejscu zdarzenia, poszkodowany mógłby rozważyć dochodzenie roszczeń na drodze prawnej, ale byłby to proces skomplikowany i długotrwały bez gwarancji powodzenia. Tak czy inaczej była niby taka możliwość. Oczywiście jest to dość skrajny scenariusz. Równie prawdopodobnym jest, że sam był złodziejem, który komuś zlecił kradzież i w zasadzie w ciągu, w, w ciągu dalszym może być w posiadaniu tej sumy, bądź też zupełnie przeciwnie. Może być tak, że pierwotnie ukradł te środki, ale miał dużego pecha i z własnej głupoty udał się na policję, również może odpowiadać tutaj za popełnione przestępstwo kradzieży. W zależności od wartości skradzionych pieniędzy, czyn ten może być zakwalifikowany za wykroczenie czy przestępstwo, ale no widać, że chodzi na pewno o ogromne kwoty. Jeżeli kwota jest w milionach, powyżej milionu, to są to już wielkie war-, war-, wartości. Tam kwoty są podzielone do dwustu tysięcy, to jest e, mienie, po prostu jakieś tam skra-, skradzione mienie, nie pamiętam dokładnie konstrukcji. Od dwustu tysięcy do miliona jest znacznej wartości, a powyżej miliona jest wielkiej wartości. No i w zależności od tego grozi kara grzywny, ograniczenie wolności lub pozbawienie tej wolności. Dodatkowo składanie fałszywych zeznań w trakcie postępowania karnego stanowi osobne przestępstwo, które również podlega karze. Konsekwencje prawne będą więc zależeć od ostatecznych ustaleń śledztwa i decyzji sądu po rozpatrzeniu wszystkich okoliczności e, sprawy. Aczkolwiek no tak właśnie w Polsce jest, że kiedy już jest klepnięty areszt i sąd go e, przyzna, no to niestety postępowanie zamiast przyspieszać, żeby w razie czego przywrócić kogo, komu, komuś wolność, to wówczas postępowanie spowalnia, no bo już mają gościa w areszcie, więc nie muszą się tak spieszyć. Niestety to jest kompletna patologia polskiego wymiaru sprawiedliwości. No, jest to dość ciekawa sprawa, sami przyznacie, że jest Ukrainiec, który, któremu rzekomo skradziono dwa miliony, a został aresztowany. No brzmi to wręcz paradoksalnie. No ale wiele osób jest rzecz jasna zirytowanych pochodzeniem mężczyzny. Jednak pamiętajmy, że nie tylko Ukraińcy znani są z rabunków. Włamali się do siedziby Głównego Urzędu Celnego w Niemczech i wynieśli z niego blisko sześć i pół miliona euro. Do zdarzenia doszło w dwa tysiące dwudziestym roku. Teraz funkcjonariusze Dolnośląskiego C B S P i Prokuratury Krajowej poinformowali, że rozwiązali zagadkę i zatrzymali sprawców. Okazało się, że to czwórka Polaków. Także i my, i również za granicą mamy podobne e, sytuacje, więc tutaj nie szedłbym w kierunku oczywiście narodowościowym, chociaż rzecz jasna, e, mimo tego, że nie powinno to mieć tutaj znaczenia, no to daje jakąś... E, jakieś dodatkowe tło dla tej całej sytuacji. Przestępstwo ostatecznie jest po prostu przestępstwem. Lećmy dalej.
Nikołaj Patruszew to jeden z najbardziej zaufanych ludzi Władimira Putina. Według informacji, prezydent Rosji wskazał go jako swojego ewentualnego następcę. Były sekretarz Rady Bezpieczeństwa Federacji Rosyjskiej ma plan, jak radzić sobie z kryzysem w kraju. Władimir Putin, który w zeszłym tygodniu rozpoczął kolejną kadencję prezydencką, mianował na swoich asystentów byłego sekretarza Rady Bezpieczeństwa Nikołaja Patruszewa i gubernatora Tuły Aleksieja Diumina. Patruszew, jeden z najbliższych Putinowi funkcjonariuszy bezpieczeństwa, przez ostatnie szesnaście lat pełnił funkcję sekretarza Rady Bezpieczeństwa. Teraz został jego doradcą. Jest oficerem F S B, zna się z Putinem od lat i jest w gronie kilku najbardziej zaufanych jego ludzi. Według planu władz Nikołaj Patruszew będzie nadzorował kwestie przemysłu stoczniowego w Rosji, ale będą też inne funkcje, które ma pełnić. Patruszew był jednym z głównych uczestników konsultacji przedstawicieli tak zwanego Biura Politycznego dwa zero, których tematem były raporty kierownictwa nowo powołanego bloku gospodarczego rządu i kierownictwa Banku Centralnego. Jak poinformowano na platformie X, raporty zawierają przede wszystkim ostrzeżenia o zbliżającym się kryzysie gospodarczym i finansowym oraz propozycje podjęcia pilnych działań. Rosję ma jeszcze w tym roku dotknąć poważna zapaść, o czym informuje tajemniczy bloger generał S V R, ten sam, który jesienią pisał o odejściu Władimira Putina i przekonywał, że krajem kieruje elita zasiadająca na Kremlu oraz dublerzy prezydenta.
If we fall, Russia will go further and Berlin will be next, said Hanno Pevkur.
Jeżeli doniesienia mówiące o tym, że, być on, że może być on następcą Putina, mają prawo się spełnić, to ma on teraz niemałą okazję, by się wykazać. Jeżeli też do Moskwy zbliża się jakiegoś rodzaju kryzys, może to niejako oznaczać, że człowiek ten cieszy się zaufaniem rosyjskiego przywódcy, no i szybko spotkał się przecież z niemałym awansem, a za nim pojawiły się kolejne szanse. Nikołaj Patruszew został doradcą prezydenta, będzie w tej roli zajmować się kwestiami dotyczącymi budowy okrętów. To będzie jeden z głównych obszarów, jaki będzie mu podlegał. Możliwe, że dojdą kolejne, oznajmił Pieskow, cytowany przez agencję Interfax. Może to być powiązane z niemałym ruchem, który ma obecnie miejsce w rosyjskiej polityce. Rada Federacji poinformowała o dymisji ministra obrony Siergieja Szojgu i zastąpieniu go przez pierwszego wicepremiera Andrieja Biełousowa, uważanego za bardzo bliskiego współpracownika rosyjskiego prezydenta. Zmiany z reguły towarzyszą zapotrzebowaniu na ich zaistnienie. Tutaj warto jeszcze spojrzeć, co to w ogóle za źródło. Źródło to jest euractiv kropka p l, czyli europejski serwis, taki unijny serwis informacyjny. No i od razu wiedziałem, że nie jest to źródło na przykład W P, ponieważ zaraz by było pisane, że nie rosyjskiego prezydenta, a zbrodniarza wojennego, czy w ogóle jeszcze gorsze inwektywy, bo nasze media traktują nas jak debili. A takie postacie jak Patruszew Mogą się idealnie sprawdzić w moskiewskiej polityce. No, Patruszew po, pochodzi z Leningradu, ukończył kursy K G B. W dziewięćdziesiątym dziewiątym roku został pierwszym zastępcą dyrektora F S B, którym był wówczas nie kto inny jak Władimir Putin. Panowie mają więc pewne korelacje wynikające ze wspólnej przeszłości, być może przeplatające się również i z teraźniejszością, a nawet i przyszłością. Lećmy dalej.
Osoby, które zaciągnęły kredyt przed pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Tutaj rząd wychodzi z założenia, że jeśli ktoś zaciągał kredyt później, miał świadomość,
Od pierwszego czerwca możliwe jest ponowne zawieszanie spłaty rat kredytów w ramach wakacji kredytowych. Kredytobiorcy mogą już składać wnioski, co jest możliwe dzięki decyzji prezydenta Andrzeja Dudy, który niedawno podpisał ustawę. Kredytobiorcy od pierwszego czerwca ponownie będą mogli zawieszać spłatę rat kredytów. Istnieje jednak warunek, aby wziąć udział w programie, kredyt nie może przekraczać milion dwieście tysięcy złotych. Ponadto kredyt musi być w złotych. Osoby posiadające kredyty we frankach wsparcia nie otrzymają. Serwis prawo kropka p l podkreśla, że rata kredytu musi przekroczyć trzydzieści procent dochodu gospodarstwa domowego, liczonego jako średnia za poprzednie trzy miesiące, albo jeśli kredytobiorca ma na utrzymaniu co najmniej troje dzieci na dzień złożenia wniosku. Raty będzie można dwukrotnie zawiesić między pierwszego czerwca a trzydziestym pierwszym sierpnia oraz powtórzyć ten ruch między pierwszym września a trzydziestym pierwszym grudnia. Wniosek o wakacje kredytowe składa się za pośrednictwem banku, w którym posiada się kredyt. W noweli znalazły się przepisy dotyczące zmian w zasadach działania Funduszu Wsparcia Kredytobiorców. Maksymalna pomoc zostanie zwiększona z dwóch tysięcy złotych do trzech tysięcy złotych, a także trwać będzie dłużej, do czterdziestu miesięcy. Pomoc jest udzielana w formie pożyczki, której spłata ma zostać rozłożona na dwieście rat. Obecnie to sto czterdzieści cztery raty. Łączna wartość pożyczki na spłatę zadłużenia ma wynieść sto dwadzieścia tysięcy złotych. O pomoc z Funduszu Wsparcia Kredytobiorców będą mogli ubiegać się kredytobiorcy w trudnej sytuacji finansowej, również kredytobiorcy walutowi, u których rata przekracza czterdzieści procent dochodu gospodarstwa domowego.
po prostu daje możliwość, żeby nie wpłacać raty kredytu do banku.
Wakacje kredytowe to możliwość tymczasowego zawieszenia spłaty rat kredytu lub samych odsetek oferowane przez banki w przypadku trudnej sytuacji finansowej kredytobiorcy. I aby z nich skorzystać, należy oczywiście złożyć wniosek wraz z dokumentacją potwierdzającą problem, co z góry zakłada, że jesteśmy, wiecie, takimi niewolnikami banku, który musi się spowiadać od razu, jeżeli nie ma możliwości spłaty takiego kredytu. Wakacje trwają zwykle od kilku miesięcy, nawet i do roku ponoć, a po ich zakończeniu trzeba wznawiać spłatę i wiążą się z pewnymi kosztami, jak wydłużenie okresu kredytowania, zwiększenie całkowitej kwoty do spłaty i tak dalej. Z pewnością przydatne narzędzie dla tych, którzy nie wyrabiają się ze spłacaniem pożyczki, a jest to coraz częstsze, częściej spotykane zjawisko. Wakacje trwają zwykle od kilku miesięcy do roku, a po zakończeniu trzeba wznowić spłatę. Wiążą się z pewnymi kosztami, bla bla bla. E, Jeśli tam sta-, stan kredytobiorcy się pogorszył, czyli urósł o rok od pół punkta procentowego i wynosi jeden procent. Jak widać, w dłuższej perspektywie czasu te rozwiązania i tak nie działają. To chwilowa taka ulga, która niesie za sobą konsekwencje i ryzyko tego, że później zapłacimy jeszcze więcej. No bo jeszcze jeżeli byśmy brali tylko te wakacje kredytowe po to, żeby odłożyć w tym czasie pieniądze i później łatwiej spłacać, to spoko, albo żeby nadpłacić sobie później kredyt. Tylko że ludzie z reguły biorą wakacje kredytowe i po prostu mają wtedy więcej pieniędzy do wydania i te pieniądze wydają. Jeśli mieliby rygor spłacania, to często jest tak, że jednak mimo wszystko spłacimy. No ale dokładnie tak jak sam kredyt. No z braku pieniędzy zaciągamy się, po, za, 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 zaciągamy kredyty, mimo tego, że będziemy musieli później oddać jeszcze więcej pieniędzy. Może gdybyśmy nie musieli ich brać, gdyby państwo zainteresowało się tym, skąd wynika takie zjawisko, podobne programy nie musiałyby nawet powstawać, no bo to tworzy tylko kolejne problemy. Lećmy dalej.
Ambasada Stanów Zjednoczonych w Londynie jest winna państwu osiemnaście milionów sześćset tysięcy dolarów. Zadłużenie wynika z zaległych opłat za korki. Jest to usługa obowiązująca w stolicy Wielkiej Brytanii od dwa tysiące trzeciego roku. Nie tylko dyplomaci z U S A odmawiają płacenia. Zadłużone są także Chiny, Japonia czy Indie. Brytyjska instytucja nadzorująca transport w Londynie podjęła kroki, by sprawa trafiła do odpowiednich organów. Według instytucji Transport for London, która nadzoruje system transportu w stolicy Wielkiej Brytanii, kilka państw zalega z opłatami za wjazd do centrum miasta na kilka milionów dolarów. Największe zadłużenie należy do ambasady Stanów Zjednoczonych. Placówka jest winna Brytyjczykom ponad osiemnaście milionów sześćset tysięcy dolarów. Kwota zadłużenia wynika z opłat za korki. Jest to usługa, która została wprowadzona w Londynie w dwa tysiące trzecim roku. Zgodnie z przepisami, kierowcy, którzy poruszają się po ścisłym centrum od poniedziałku do piątku między godziną siódmą a osiemnastą, w weekendy między dwunastą a osiemnastą i w święta, powinni płacić piętnaście funtów dziennie. Co prawda niektórzy są częściowo zwolnieni z opłaty, ale są to ściśle określone grupy, jak na przykład taksówkarze, mieszkańcy czy posiadacze samochodów elektrycznych. Placówki dyplomatyczne nie zaliczają się do tego grona, jednak ambasada Stanów Zjednoczonych w Londynie jest innego zdania.
Jak to mówią, daj palec, a wezmą całą rękę. Ta sytuacja pokazuje tylko to, że nawet polityczni dyplomaci swojej ludzkiej, chciwej natury nie mogą się wyprzeć. Jakim wydatkiem dla Stanów Zjednoczonych byłoby te paręnaście milionów w pryzmacie negatywnego P R-u, jaki im to przynosi? No, politycy są chyba zbyt przywiązani do swoich podwójnych standardów.